Cześć! W tym odcinku zajmiemy się aplikacją Classroom dostępną na naszym szkolnym Gmailu. Utworzymy sobie taką klasę, a właściwie kurs, czyli naszą lekcję danego przedmiotu, czy to będzie matematyka, informatyka, geografia, historia, nieważne. Utworzymy jakąś przykładową y, lekcję. Postaramy się dodać ucznia za pomocą jego adresu mailowego oraz utworzymy drugi kurs, gdzie udostępnimy kod, za pomocą którego uczeń sam będzie mógł dołączyć do naszej klasy w Classroomie. Aby rozpocząć pracę, pracę z Classroomem, oczywiście musimy być zalogowani, wybrać sobie Classroom. Następnie klikamy tutaj taki plusik, robimy utwórz zajęcia. No jakoś te zajęcia musimy nazwać. My nazwiemy je sobie jako test. Przedmiot niech będzie na przykład historia. No sala tutaj nie musimy wypełniać, to nie jest nam potrzebne. I robimy utwórz. Zajęcia zostały utworzone, od razu do nich zostaliśmy tutaj przekierowani. I tu jest nasz panel. Już tutaj od razu widzimy kod zajęć, który możemy udostępnić y, uczniom. To tym zajmiemy się za chwilę. Z ważniejszych rzeczy. Tu widzimy wszystko, co nam się będzie działo na naszej wirtualnej. Oczywiście możemy tutaj udostępniać jakieś materiały, zadania dla naszych uczniów. Załóżmy, że chcemy zrobić jakieś zadanie. Klikamy zadania, utwórz. Robimy na przykład tu jako projekt. Robimy zadanie, zadanie domowe. Możemy też ustalić termin, do kiedy mają to zadanie domowe przesłać. Na przykład do dzisiaj, do północy mają czas na przesłanie naszego zadania. Możemy opisać tutaj jakieś instrukcje do wykonania, dodać załącznik. Na przykład jeżeli mamy coś już na naszym dysku Google udostępnione, możemy im to tutaj przesłać, tak? My tu na przykład dodamy tą naszą prezentację testową i robimy zadaj.
Zadanie zostało y, utworzone. Tu po lewej stronie mamy menu, mamy kalendarz. W tym kalendarzu nasze zadanie się pojawiło, że do dwudziestego do północy takie zadanie musi zostać przesłane. No oczywiście tutaj będą statystyki, ile osób oddało, ile tam nie oddało. To już wszystko będzie widoczne przy większej ilości osób, gdy będą to robić. Tu oczywiście też mamy taką zakładkę jak do zrobienia. Widać tutaj zadania, które mają przypisany termin do oddania. Tak wygląda później nasza główna strona Classroom, gdzie widzimy klasę, tak? Tutaj mamy klasę dla uczniów, którą będziemy dodawać po kodzie. Teraz sobie utworzymy drugie zajęcia. Nazwiemy je jako test dwa i niech będzie to przedmiot informatyka. Dobrze, mamy tutaj już klasę z powrotem utworzoną. Możemy przejść tu w zakładkę osoby, dodać ucznia. Ja mam tutaj takie konto testowe. Robię zaproś. Wracam także na naszą stronę główną zajęć. E, tu były zajęcia testowe pierwsze. Skopiuję sobie kod. Przejdziemy na stronę główną. Teraz przejdę na konto ucznia, które mam utworzone. Widzimy, uczeń został przez nas zaproszony mailowo do zajęć. Tak, przychodzi tutaj mail, klikamy dołącz. Tak, i uczeń już dołączył do naszej wirtualnej klasy. Przechodzimy na stronę główną. I teraz załóżmy, że nie dodawaliśmy uczniów po ich adresach mailowych, tylko chcieliśmy udostępnić im kod do dołączenia. Oczywiście taki uczeń musi wejść na powyższy tutaj adres classroom kropka google kropka com. Następnie klika plusik i ma tutaj kod do zajęć, który skopiowaliśmy z naszych wirtualnych zajęć. Wkleja go, robi dołącz I został dołączony do naszych zajęć. Możemy tutaj sprawdzić, tak? Mamy test, test dwa. Teraz przejdziemy tutaj na stronę nauczyciela, odświeżymy. Jak widzimy, mamy dodane po jednym uczniu. Oczywiście tutaj widzimy listę uczniów. Tak samo w przypadku tu, gdzie byli zaproszeni mailowo. Wracając do konta uczniowskiego, tak? Ma tutaj całą swoją ilość, tak, wirtualnych klas tych przedmiotów. Widzi, gdzie ma jakieś zadanie domowe zadane. Wchodzi w tą klasę, ma zadania, gdzie widzi to wszystko. Wchodzi w takie zadanie, ma podgląd, jakimś tam właśnie tutaj opis, prezentacja, która była dołączona. Jak w nią kliknie, to mu się otwiera ona. No i tutaj ma więcej e, szczegółów, tak? Tu może dodać swoją odpowiedź, czyli też może przesłać nam link, może dołączyć jakiś plik lub z dysku Google, no i wtedy oznacza, że zadanie on po prostu sobie wykonał. Ze strony nauczyciela będzie to widoczne w następujący sposób. Tu mamy nasz test pierwszy, tu mamy zadania domowe. Widzimy, że już jedna osoba oddała, widzimy, kto to jest. No tu wiadomo, można oceniać to na punkty, te punkty można zmieniać. Oczywiście też w takich zadaniach możemy tworzyć im jakieś testy, tak? Tworzymy test, tutaj dajemy im jakiś test wy-, wyboru. No i instrukcję nie musimy wpisywać, tak? Ilość punktów, ile można zdobyć. Oczywiście tak samo można termin wybrać, do kiedy, do jakiej godziny mają oddać yy, uczniowie. Klikamy na blank quiz. No i tutaj robimy sobie, tak, pytanie pierwsze. Mamy, jest to pytanie jednokrotnego wyboru. Tu klikamy, mamy opcję pierwszą, klikamy Enter, Enter, mamy cztery odpowiedzi. Tworzymy klucz odpowiedzi, że ta odpowiedź jest poprawna, tak, za jeden punkt. I mamy utworzone pierwsze pytanie do naszego testu wyborów. Robimy tak, że na przykład odpowiedź na to pole jest wymagana, czyli wtedy uczeń na każde pytanie musi jakąś odpowiedź zaznaczyć. Oczywiście pytania mogą być wielokrotnego wyboru, może być krótka, dłuższa wypowiedź. To już wszystko zależy od tego, jaki by to miał być test.
Oczywiście taki test możemy też wysłać poprzez adres mailowy lub możemy po prostu go udostępnić na naszych zadaniach. I robimy po prostu zadaj. Mamy utworzony test wyboru. Wracamy sobie do konta uczniowskiego. Sprawdzimy nasze zadania, jakie zostały nam zrobione. Widzimy, że jest test wyboru. Klikamy. Uczeń wypełnia test wyboru. Po wypełnieniu robi prześlij, może od razu zobaczyć swój wynik, poprawne odpowiedzi, sumę zdobytych punktów. Oczywiście teraz wracamy do nauczyciela. Zadania wybieramy, wybieramy test. Widzimy, że jest oddane jeden. Widzimy, kto oddał nasz test. Ok, uczniowie pooddawali quizy. Teraz byśmy chcieli sprawdzić ich wyniki. W tym celu wracamy do naszego dysku Google. Tutaj widzimy, że się utworzył nasz test quiz. Klikamy w niego dwa razy. Załaduje on nam się. Oczywiście czas ładowania zależy od szybkości naszego światłowodu. Jak widzimy, światełko nie do końca jest takie świetliste i szybkie. No i mamy tutaj podgląd na nasze pytania i udzielone odpowiedzi. Mamy ogólne podsumowanie widoczne. Możemy sprawdzać po każdym pytaniu lub możemy pojedynczo sprawdzać każdego ucznia, gdzie na jakie pytanie oddał odpowiedź. Dobrze, a co w przypadku, gdyby się zdarzyło, że utworzyliśmy wirtualne zajęcia, ale okazało się, że coś tam po drodze zepsuliśmy? Oczywiście generalnie nie ma sensu, jeżeli uczniowie mają na przykład trzy matematyki w tygodniu, dla każdej matematyki tworzenia osobnej tutaj wirtualnej klasy, tak? Tworzymy jedną i w niej wrzucamy materiały, bo tutaj będzie później cała historia tych materiałów, co zostało zadane, co zostało zrobione i tak dalej. No ale przy tworzeniu popełniliśmy jakiś błąd, coś nam się zepsuło, no i byśmy chcieli taką klasę usunąć. No to klikamy tutaj na trzy kropeczki, robimy, robimy archiwum Przenieśliśmy naszą klasę do archiwum. Teraz patrzymy tutaj w menu z lewej strony, wybieramy klasy, które zostały, zajęcia, które zostały wyrzucone do archiwum. Znowu klikamy trzy kropeczki i mamy opcję albo przywrócić, albo usunąć. Tu należy pamiętać, że jeżeli te zajęcia zostaną już tutaj usunięte, one zostają usunięte całkowicie. Nie ma możliwości już, żeby je przywrócić. Jak widzimy, w naszym archiwum już nawet nie ma żadnych, żadnych zajęć, nawet tutaj nam z menu zniknęła taka opcja. No i tu mamy widoczne tylko jedne zajęcia. Oczywiście sprawdzimy też, jak to wtedy wygląda ze strony ucznia. Logujemy się na Classroom i jak widzimy, nasze zajęcia o nazwie test, które zostały usunięte, także u ucznia one zniknęły.